Witam serdecznie. Eee, co mogę powiedzieć? Jest to chyba ostatni mój filmik tutaj na, na tym starym kanale. Eee, wszystkie moje nowe filmiki będą umieszczone na MariuszNewsTV, na nowym kanale, który będzie gdzieś odnośnik tutaj. Tak mi się wydaje, że w ogóle. Eee, I co mogę powiedzieć? No fajnie było tak e, z dupy kręcić filmiki, ale jeśli człowiek chce się coś rozwijać, troszkę być bardziej profesjonalnym albo e, robić filmiki tak, żeby się przełamać, e, bardziej być e, otwartym, żeby częściej filmiki troszkę bardziej na temat e, kręcić, no to trzeba niestety założyć nowy kanał. E, I tyle. Zapraszam wszystkich moich e, subskrybentów, osoby, które zaglądają na ten mój kanał. Prawdopodobnie jest ich bardzo mało, bo na pewno naprawdę jest mało. Zapraszam wszystkich na subowanie mojego nowego kanału. I co mi pozostaje? Do zobaczenia na nowym kanale. Ten kanał na pewno nie będzie usuwany. El Passable. Eee, filmiki dalej będą. Może kiedyś jeszcze coś tutaj nagram. I pewnie na pewno. Ale na razie to tyle. Dziękuję. Do zobaczenia na nowym kanale.